Brak staby. Turbo. Wenta dosyłacz. Bez stabilizatora. Ryzykownie. Z celnością mogą być problemy. Zobaczymy. Losowanie na dziewiątki. Mapa bardzo dobra. Dlatego, że można stąd zrobić dużo uszkodzeń, jeśli tutaj rywale będą jechać. Domyślam się, że cała bitwa będzie praktycznie z tego miejsca, bo tutaj jest najlepiej się wymieniać z tymi czołgami. W tej pozycji potrzebny jest gold, bo często się strzela. Co on robi? Co on robi tym UDS-em? O kurna. Ten UDS strasznie zrąbał. Nie wolno tak jeździć w ogóle UDS-em. VZ też widzę w ogóle taki nieświadomy jest. On wiedział o tobie. Bardzo dziwny początek ze strony rywali, że wiedzą o tobie, a i tak jadą przed siebie. UDS to się zabił, jeszcze go podpaliłeś. Nie wolno tutaj wychylać, ta pozycja ogólnie odpada, nie wolno tutaj grać w tym miejscu. Tu można grać, tam można grać, tu nie można grać. Kto tu wychyla, tak naprawdę ma przerąbane. Ten VZ się teraz ustawia bardziej na wieżyczkę i teraz dobrze byłoby zmienić na golda, żeby właśnie tą wieżę mu dziurawić, co nie? Widzimy tutaj takie... Teraz jest dolna płyta, ale delikatnie mniej by się wychylił i byłaby tylko wieża. Co on robi? Co ty robisz, gościu? Co robi ten VZ? To jest bez sensu. Co za gość. Tu źle. Bohater przymierzył, co nie? Ten strzał mógł wejść, tutaj pomyłka. Normalna rzecz. VZ jest na hita i wychyla, co nie? A jest na hita. My go mamy na strzał. On zginie zaraz. Będąc na strzał wychyla się. Po co? Nie wiadomo. A ten koń chyba chce się utopić. Jest bokiem. Tutaj trzeba było zmienić pocisk na APCR, co nie? To byś go przebił w gąskę, walnąłeś kumulem. O właśnie. W bok to lepiej, wiadomo, APCR. No tutaj taka drobna pomyłeczka, bo no zła amunicja. Teraz walisz pod działem, też weszło ładnie. Tu jest spoko wszystko na razie. Garnek wejdzie? O, brakuje penetracji. No pomarańczowe jest.
Titanic. Brawo. Zdolny agent. No. Ci widać, że nie ogarniają w ogóle. Oj, ale ty też weź uważaj. Oj, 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 oj. Problemy. Drugi Titanic, słuchajcie, w jednej bitwie. O kurna. O kurna. Ale fuks. Ja cię kręcę. W ostatniej sekundzie była sekunda. O kurna. W ziemię trafiłeś. Oh shit. Oh shit. Prawie powtórzy manewr kolegi. Ci dwaj panowie troszeczkę nie ogarniają. Mojsiel ma za mało penetracji, żeby cię przebić w ogóle w wieżyczkę. Ta dziesiątka ma lepszą penetrację, ale jest stokowa. No tak naprawdę oni mają słabe działa. Nie, wymaksowana jest ta dziesiątka. Ile ma życia? Nie, no ma wymaksowaną chyba tą wieżę, nie wiem jaką ma. Ale chyba to jest najlepsza. Tak dziwnie widziałem pod kątem. A zobaczcie, oni w ogóle w ciebie nie strzelają. W ogóle. Stoją sobie i po prostu są, co nie? I to tyle. O, tutaj za bardzo kąt był problemem. Pod tym kątem nie mogło wejść. Idealnie strzeliłeś w skontowaną płytę. A teraz w działo trafiłeś. No, ale porobi tą. On nawet nie mierzy w ciebie, Boże święty, ale masz fajnie. Zazdroszczę ci tej bitwy.
Co za gość. Wysadza. W ogóle jaki fuks, że zostało 13 HP, co nie? No bo tej T30 nie polosowało, powinno być 750, nie polosowało jej. Chyba wejdzie. Myślicie, że wejdzie? A, teraz to nie wiem, czy nie był gorszy strzał niż wcześniej. To było dziwne. Nie wiem, czy nie lepszy byłby pocisk APCR, bo jest szybszy. Nie wiem, czy on cię nie uprzedzi. Nie, byłeś szybszy. Ładnie. No, bitwa miała kilka takich momentów kluczowych. Pierwszy to chyba było to, co zrobił ten UDES, to jak się ulał. Potem była ulewka VZ, E4 w wodzie, potem ty się topiłeś, w ostatniej sekundzie przeżyłeś, bo już prawie zatonąłeś. Potem to już po prostu było tłuczenie takich typowych warzywek, wysadzenie Mojsiena. Trzeba powiedzieć sobie uczciwie, że tak naprawdę nie musiałeś się jakoś bardzo starać, co nie? Tak naprawdę cała bitwa układała się pod ciebie. Przyjemnie, ale łatwo, co nie? Naprawdę fajna bitwa, dobrze zagrana, z pewnymi błędami, no bo zawsze są jakieś tam błędy. Ale Nie była taka trudna. To była bitwa, która, mówię, bardzo się układała pod ciebie. Nie było tutaj żadnych takich wymagających prawie chwil. To topienie się tam to było stresujące, ale ogarnąłeś na szczęście w ostatniej chwili. Bo prawie już było po tobie. Teraz